Przypomnijmy sobie najbardziej znaną toruńską legendę o flisaku, który ocalił miasto przed plagą żab. Wiele wskazuje na to, że wyprowadził je właśnie tu, na Mokradła. Nazywam się Artur Dobiegała i zapraszam do odkrywania Torunia. To właśnie stawom, bagnom, mokradłom, rozlicznym kanałom i rzeczkom Mokre zawdzięcza swoją nazwę. Podtoruńską wieś, której historia sięga trzynastego wieku, włączono w granice miasta w tysiąc dziewięćset szóstym roku. Wyobraźcie sobie, że liczyła wówczas ponad dwanaście tysięcy mieszkańców. Jesteśmy w centrum Mokrego, a niektóre z tych kamienic powstały, kiedy Mokre było jeszcze wsią. Dzisiejsza ulica Kościuszki była wówczas nazywana Lipową. Wielka wieś o miejskiej zabudowie. Skąd ten sukces? Jest woda, jest kolej, jest przemysł. W roku tysiąc osiemset pięćdziesiątym szóstym August Born i Ernst Schütze założyli spółkę, która na zawsze odmieniła oblicze Mokrego. Początkowo produkowano tutaj maszyny i narzędzia rolnicze. Uruchomienie odlewni żelaza, nawiasem mówiąc drugiej największej na Pomorzu i Wielkopolsce, umożliwiło poszerzenie asortymentu. Odtąd produkowano tu również koparki i pogłębiarki ziemne. Born i Schütze produkowali również na potrzeby toruńskiej twierdzy, zaopatrując ją w niezbędne instalacje. Zakład należał do największych w pruskim Toruniu. Poważną konkurencją dla Ernsta i Augusta była fabryka Drewica. Zakład Drewica dawno już nie istnieje, jego miejsce zajął dworzec autobusowy. Podczas gdy w halach Borna i Schützego działa lubiane przez torunian centrum handlowe BUMAR z największą w regionie galerią wnętrz A M C. Każde dziecko kojarzy Toruń z piernikami, natomiast mało kto pamięta, że staropolskie dzieci kojarzyły go głównie z cebulą. Rolnicze zaplecze miasta z Mokrem na czele produkowało ją na potęgę. Ślad tego zachował się w ludowej przyśpiewce z Lubelszczyzny. Mówi się tam, toć to była cebula, toć to wszystko z Torunia. Jeszcze kilkadziesiąt lat temu rolniczy charakter dzielnicy był uchwytny w przestrzeni. Nie brakowało tutaj rozległych ogrodnictw. Do największych i najbardziej znanych producentów kwiatów i nasion należeli Chozakowscy. Tu, gdzie stoją dziś bloki, rozciągały się ich posiadłości pachnące tysiącem kwiatów. A w miejscu kwitnącym niegdyś lwimi paszczami i lewkoniami ogrodnicy postanowili ufundować kapliczkę poświęconą świętej Teresce. Na przedmieściach dawnego Torunia stało kilka kościołów i kaplic, które nie dotrwały do naszych czasów. Opiekę duszpasterską nad mieszkańcami Mokrego sprawowali duchowni z kościoła świętego Wawrzyńca. A od szesnastego wieku, kiedy miasto zaczęło się protestantyzować, część Mokrzan należała do polskojęzycznej parafii przy kościele świętego Jerzego.
Zarówno święty Jerzy, jak i święty Wawrzyniec wraz z otaczającymi je cmentarzami zniknęły z powierzchni ziemi w dobie napoleońskiej. I jeszcze jeden pączek na wynos. Proszę bardzo. Dziękuję bardzo. Niedługo potem otwarto nowy cmentarz dla mieszkańców Mokrego i nazwano go Przy Bożej Męce. Zarówno nekropolia, jak i kapliczka, której cmentarz zawdzięcza zwyczajową nazwę, była gdzieś tutaj. Cmentarz zlikwidowano ostatecznie w drugiej połowie lat dwudziestych dwudziestego wieku. Podtoruńscy protestanci musieli czekać blisko sto lat na to, by odbudowano ich zbór. Z początkiem dwudziestego wieku oddano nowy kościół świętego Jerzego, który dziś, nosząc wezwanie Matki Boskiej Zwycięskiej i świętego Jerzego właśnie, służy katolikom. Szesnasto- i siedemnastowieczny Toruń stał się azylem dla różnej maści innowierców. Dlatego też trafił tutaj między innymi Paweł Strański wraz z grupą uchodźców z Czech. Paweł Strański zakupił nawet majątek pod miastem, który nazwano Podborownym. Kiedy umarł, pochowano go na cmentarzu przy kościele świętego Jerzego, a kiedy to dawny kościół świętego Jerzego rozebrano, płytę nagrobną przeniesiono do nowego. To drzewo pamięta czasy, kiedy Mokre wyglądało zupełnie inaczej. Rosło długo, zanim zaczęto budować kościół. Wszystkie drogi w Toruniu prowadzą na Starówkę. Kościół garnizonowy uchodzi za jedyny w świecie pobudowany przez diabła, ponieważ jego konstruktor i projektant nazywał się Teufel. Czy coś z tym zrobimy?
No oczywiście, taka plama to nie problem. Taką plamę, proszę pana, usuwamy specjalnymi środkami na tłuszcze, bo to tłusta plama. I proponuję panu do tego apreturę, żeby tak szybko nie przyjmowało brudu po czyszczeniu. I na jutro będzie do odbioru.
Pralnia Ekopral zajmuje obiekty dawnych zakładów graficznych, wcześniej drukarni Karola Dąbrowskiego. Chodźmy zobaczyć dom frontowy pana Dąbrowskiego. Elewację zdobi postać dostojnego brodacza, jeden z nielicznych w Europie pomników Gutenberga. Na dzisiaj to już wszystko. Dziękuję i do zobaczenia.